Panie premierze, Pani Marto, przedstawiciele wszystkich rodzin tych, którzy polegli w Smoleńsku, panowie marszałkowie, pani premier, panowie generałowie, panie i panowie oficerowie, wszyscy zebrani Polacy. Dzisiaj Wojsko Polskie tutaj na tym placu reprezentowane przez kadrę dowódczą, kompanię honorową, oddaje hołd zwierzchnikowi Sił Zbrojnych, prezydentowi Rzeczypospolitej Lechowi Kaczyńskiemu. Dzisiaj w sposób symboliczny zaledwie przypominamy to, co powinno zdarzyć się już dużo dawniej. To po pierwsze ma stanowić znak pamięci i stałej obecności, która dotychczas była przypominana przez naszą pamięć, przez to, jak przychodząc tutaj mówiliśmy o wielkim prezydencie Rzeczpospolitej Lechu Kaczyńskim. Od dzisiaj jego popiersie stanie na placu Zwycięstwa wśród największych bohaterów Rzeczpospolitej. Stanie obok pomnika marszałka Józefa Piłsudskiego, stanie obok krzyża świętego Jana Pawła II, stanie twarzą w twarz z tym pomnikiem wielkości, dramatu i pamięci Rzeczpospolitej, jakim jest grób nieznanego żołnierza. To oczywiście powinno być miejsce dla pomnika nieporównanie bardziej okazałego. I tak kiedyś będzie. Dzisiaj to po pierwsze, powtarzam, jest zaledwie symbolem, znakiem pamięci, znakiem obecności i znakiem hołdu należnego od armii Temu, który był jej zwierzchnikiem, ale też temu, który postanowił ją odnowić, odbudować, zmienić, uczynić rzeczywistym narzędziem w rękach narodu, gwarantującym państwu i narodowi bezpieczeństwo. Gdyby nie jego decyzja, gdyby nie jego determinacja, gdyby nie jego myśl, nie byłoby szans na osiągnięcie tych wszystkich sukcesów w sferze bezpieczeństwa, którymi możemy się dzisiaj cieszyć, którymi cieszy się armia, ale które też dają gwarancję bezpieczeństwa całemu narodowi. Chcę podziękować panu generałowi Surawskiemu. Chcę podziękować panu generałowi Mika. Chcę podziękować panu generałowi Wojciechowskiemu. I chcę podziękować panu generałowi Kukule i panu generałowi Połchowi. Jesteście godnymi następcami tej elity armii, która poległa pod Smoleńskiem. Wierzę, że będziecie gwardią przyboczną.